Prawo i Sprawiedliwość zdecydowanie wygrało wybory samorządowe do Sejmiku Województwa Podkarpackiego, uzyskując prawie pięćdziesiąt dwa procent głosów wyborców w naszym regionie. W przeliczeniu na mandaty na Podkarpaciu PiS zdobyło dwadzieścia jeden mandatów, Koalicja Obywatelska sześć, Trzecia Droga cztery, a Konfederacja i Bezpartyjni Samorządowcy dwa. Stefan Bieszczad, kandydat z naszego regionu startujący z piątego miejsca na liście, otrzymał aż jedenaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć głosów wyborców. To zdecydowanie kolejny bardzo dobry wynik i ogromne poparcie, jakim został obdarzony Stefan Bieszczad. W rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R Stefan Bieszczad, dziękując za oddane głosy, podkreślał, że tak duże zaufanie jest dla niego motywacją do dalszej pracy na rzecz mieszkańców naszego regionu, ale też ogromnym wyzwaniem i zobowiązaniem w stosunku do wyborców, którzy na niego głosowali.
Szanowni Państwo, kilkanaście dni temu stawałem przed Państwem z moją ofertą wyborczą jako kandydat na radnego do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. I dzisiaj staję ponownie po to, żeby przekazać, żeby powiedzieć, że dzięki Państwa głosom, dzięki Państwa głosom naszego powiatu, głównie to ponad jedenaście tysięcy głosów, ten mandat uzyskałem. I w tym miejscu informuję, przekazuję, że postaram się nie zawieść nadziei, którą Państwo we mnie pokładaliście i pokładacie. I również to, że jestem w dobrej drużynie, skutecznej drużynie i tak jak do tej pory postaram się, aby ten kapitał nie zmarnować. I na tę okoliczność wszystkim Państwu, którzy uczestniczyli w wyborach, a w sposób szczególny, którzy oddali na mnie głos, bardzo dziękuję. Podkarpacie to faktycznie jest region o takiej ugruntowanej postawie konserwatywnej. I stąd się bierze, że wynik Prawa i Sprawiedliwości właśnie na Podkarpaciu, w powiecie dębickim ma takie znaczenie dla ludzi i taki wynik. Myślę, że to właśnie głównie ta postawa propatriotyczna, pro taka patriotyczna generalnie wskazała na to, że taki jest właśnie wynik wyborów.
Stefan Bieszczad w nowej kadencji Sejmiku zamierza kontynuować działania na rzecz Podkarpacia, skupiając się na inicjatywach kluczowych dla zwiększenia potencjału lokalnych powiatów i poprawy jakości życia mieszkańców, ze szczególnym uwzględnieniem inwestycji związanych ze służbą zdrowia, rozbudową lotniska w Jasionce oraz projektów w ramach infrastruktury drogowej, które najbardziej potrzebne są dla dalszego rozwoju naszego regionu.